Zapraszamy na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Władze Chorzowa zaproponowały swoim mieszkańcom oraz przedsiębiorcom działającym na terenie miasta specjalny pakiet antykryzysowy. Chorzowianie mogą ubiegać się między innymi o ulgi w czynszach. Przygotowana została także prolongata opłat za użytkowanie wieczyste. Chorzowscy przedsiębiorcy mogą również ubiegać się o zniżki w czynszach oraz ulgi w podatku od nieruchomości czy podatku od środków transportowych. Chorzowsko-Świętochłowickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji proponuje przedsiębiorcom zwolnienie z opłat abonamentowych lub półroczne odroczenie terminu płatności za wodę. Spośród innych działań, jakie podjęło miasto, można wymienić między innymi zwolnienie z opłat za ogródki gastronomiczne, uruchomienie infolinii dla seniorów, pomoc w zakupach, wyłączenie z użytku parkomatów i przycisków na przejściach dla pieszych oraz dezynfekcja przystanków komunikacji publicznej. Niestety z powodu epidemii odwołane zostały między innymi Święto Miasta, Winylfest czy Zjazd Rycerstwa. Środki, które miasto zaoszczędzi z tego powodu, zostaną przeznaczone na walkę z koronawirusem. Więcej na temat całego chorzowskiego pakietu antykryzysowego można znaleźć na stronie w w w kropka pakiet kropka chorzow kropka e u. Cały czas trwa zbiórka wyposażenia dla chorzowskich lekarzy stawiających czoła pandemii. Do budynku Centrum Integracji Międzypokoleniowej znajdującego się przy ulicy Dąbrowskiego siedem można przynosić sprzęt niezbędny do walki z koronawirusem. Pomagać da się także poprzez finansowe wsparcie Zespołu Szpitali Miejskich w Chorzowie, dokonując wpłaty na specjalne konto bankowe.
Personel medyczny Zespołu Szpitali Miejskich w Chorzowie jest nieustannie narażony na kontakt z koronawirusem. By zminimalizować ryzyko zarażenia, konieczne są środki ochrony osobistej, takie jak maski, kombinezony, fartuchy, przyłbice ochronne czy rękawiczki jednorazowe. Oprócz tego otwarte zostało specjalne konto na datki, tak aby każdy mógł pomagać szpitalowi jak mu wygodnie. Wszelkie informacje co do wpłat i numer konta podany jest na stronie internetowej Zespołu Szpitali Miejskich, a na pytania odpowiadamy również pod adresem pomagamy małpa z s m kropka com kropka p l.
Do tej pory na konto bankowe Zespołu Szpitali Miejskich w Chorzowie wpłynęło już ponad trzydzieści trzy tysiące złotych. Masz maszynę do szycia? Krawiectwo to twoja pasja? Ruszyła akcja szycia maseczek ochronnych. Każdy, kto ma maszynę, materiały oraz przede wszystkim chęci, może dołączyć do akcji organizowanej przez Igłomanię. Wystarczy skontaktować się telefonicznie bądź przez facebookowy profil organizatorów, aby otrzymać instrukcję dotyczącą szycia maseczek. Następnie wolontariusze odbiorą gotowe maseczki, wyposażą w odpowiednie filtry i zawiozą tam, gdzie są potrzebne.
Pracownicy firmy Orange Food, autoryzowanego przedstawiciela firmy E G P System, ruszyli w teren z akcją dezynfekcji karetek pogotowia ratunkowego. Swoją darmową pomoc zaoferowali już między innymi w Gliwicach, Rybniku, Jastrzębiu czy Żorach, a trzeciego kwietnia akcję przeprowadzili w chorzowskiej placówce pogotowia. Dezynfekcja odbywa się poprzez zamgławianie pojazdów i urządzeń przy pomocy specjalistycznych preparatów.
Trzeba sobie pomagać, a karetki to jest pierwszy oręż walki z tym pieronem, tak powiem po śląsku. Przeprowadzamy dezynfekcję karetki o przedłużonym terminie działania. Zamgławiamy karetki naszym płynem S M K, to jest srebro, złoto na wodzie utlenionej. Zamgławiamy karetkę, czyli zamgławiamy wszystkie powierzchnie, urządzenia w karetce. Praktycznie wszędzie zostaje osad, który cały czas reaguje na bakterie, wirusy, wszelkie alergeny.
Akcja przeprowadzana jest za darmo, jednak koszty związane z dezynfekcją nie są małe, stąd apel do firm i osób prywatnych o zasponsorowanie dezynfekcji karetek pogotowia. Starochorzowski Dom Kultury zamienił się w sortownię. Wszystko za sprawą akcji Śląsk drukuje dla medyków w koronie. Puste przestrzenie zapełniły się narzędziami, foliami i kartonami, a wolontariusze przygotowują dla służb medycznych specjalne przyłbice drukowane przez ochotników na drukarkach trzy D. W ostatnich dniach partia takich przyłbic trafiła do szpitala przy ulicy Truchana w Chorzowie.
Od samego początku pojawienia się epidemii koronawirusa w Polsce mogliśmy zaobserwować rosnące zapotrzebowanie szpitali, placówek medycznych, a także ratowników medycznych na sprzęt ochrony osobistej, w tym również na przyłbice. Tutaj z pomocą przychodzi nam technologia druku trzy D, która staje się coraz bardziej popularna. Wiele osób prywatnych również ma takie drukarki w swoich domach. Coraz więcej firm stosuje również taką technologię w swoich zakładach. Tak powstała właśnie akcja Śląsk drukuje dla medyków w koronie. Zapotrzebowanie na dzień dzisiejszy wynosi ponad cztery tysiące sztuk. Staramy się każdego dnia dostarczać do szpitali przyłbice. No niestety pojawiły się problemy z przestrzenią, gdzie moglibyśmy składać te przyłbice, gdzie moglibyśmy pakować, skąd moglibyśmy wysyłać do szpitali. Z pomocą przyszedł nam Starochorzowski Dom Kultury, który udostępnił nam przestrzeń, a także Chorzowskie Centrum Kultury, które zapewniło nam wsparcie logistyczne.
Do tej pory dzięki akcji udało się dostarczyć ponad pięćset przyłbic do dwudziestu ośmiu placówek medycznych na terenie Śląska. Jeśli posiadasz drukarkę trzy D i chcesz wziąć udział w akcji, wszystkie informacje znajdziesz na facebookowej grupie Śląsk drukuje dla medyków w koronie. Decyzją prezydenta Chorzowa sklepy działające w mieście mogą funkcjonować całodobowo. Ma to na celu zmniejszenie natężenia ruchu wewnątrz sklepów, a także ograniczenie powstawania kolejek, zwłaszcza przed okresem świąt wielkanocnych.
Zarządzenie ma zwiększyć bezpieczeństwo mieszkańców podczas zakupów. Wnioskowali zresztą też o to właściciele sklepów. Pozwoli to na rozłożenie ruchu, czyli realne zmniejszenie liczby osób przebywających w sklepie lub też czekających przed nim na wejście. Nie jest to oczywiście zalecenie całodobowej obsługi klientów, a tylko umożliwienie działalności w nocy Co planują niektóre sklepy? Chodzi o takie rozłożenie ruchu klientów, aby, zwłaszcza przed świętami, mogli oni zakupić potrzebne towary w sposób bezpieczny.
Zarządzenie nie zezwala na nocną sprzedaż alkoholu, którego tak jak do tej pory nie będzie można kupić po godzinie dwudziestej trzeciej.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.